To jest marmurowe popiersie Franciszka Pierwszego, wykonane przez rzymskiego rzeźbiarza Berniniego. Uwierzycie, że Bernini nigdy księcia osobiście nie spotkał? Sztuka i piękno. Zapraszam serdecznie. Franciszek Pierwszy, urzędujący w Modenie książę pochodzący z bardzo zacnej i wpływowej rodziny z Ferrary, rodziny d'Este, w tysiąc sześćset pięćdziesiątym pierwszym roku wyraża chęć posiadania marmurowego popiersia. W tej sprawie zwraca się do kardynała Rinaldo, swojego brata mieszkającego wówczas w Rzymie, aby ten zorientował się w sytuacji, kto i ewentualnie za ile mógłby podjąć się tego zlecenia. Rinaldo odpisuje do księcia w liście w ten sposób. W Rzymie jest wielu rzeźbiarzy. Niejaki Alessandro Algardi żąda za wykonanie marmurowego popiersia kwoty stu pięćdziesięciu skudów, w tym jest cena bryły marmurowej. Ponadto Algardi zobowiązuje się dokończyć, dopracować detale przy, przy osobie zaufanej. I, i dalej pisze Rinaldo. Algardi w swoim warsztacie trzyma dwóch pomocników rzeźbiarzy niższych rangą. Oni to żądają kwoty stu skudów za wykonanie podobnego zadania. I kontynuuje dalej Rinaldo, ale w Rzymie pracuje jeszcze inny wspaniały rzeźbiarz, Gian Lorenzo Bernini. On to pracował między innymi dla papieża Urbana ósmego, dla królów Francji, Anglii, dla wielu kardynałów. Bernini za marmurowe popiersie żąda trzech tysięcy skudów i nie może przybyć do Modeny. Mimo tak twardych warunków Franciszek y, zgadza się, aby to właśnie Bernini y, wykonał jego popiersie marmurowe. I teraz dwa słowa o tym w ogóle, jak pracował Bernini i czy zdarzyło mu się wykonywać portrety bez osoby pozującej. Tak, miało to miejsce w przypadku marmurowego popiersia dla kardynała Richelieu w tysiąc sześćset czterdziestym pierwszym roku. Również wykonywał marmurowe popiersie dla króla Karola Pierwszego. Wówczas bazował na malowidle przedstawiającym króla Karola Pierwszego pędzla Van Dycka.
I zasada Berniniego. Osoba, którą rzeźbił, nigdy nie mogła pozować. Bernini obserwował osobę w, powiedzmy w akcji, to znaczy tak jak czytała, albo jak mówiła, albo choćby jak grała w karty. Wówczas poznawał jej osobowość i główne cechy charakteru. To wtedy dopiero rozumiał, jaką osoba jest i potrafił ją wtedy zamknąć w tej biale, białej bryle kamienia. W przypadku księcia z Modeny Bernini miał tylko dwa portrety księcia z twarzą, ale z profilu, wysokość księcia i szerokość w barkach. Po skończeniu zadania Bernini osobiście wysyła posąg do Modeny. I teraz pewnie jesteście ciekawi, czy popiersie podobało się Franciszkowi. Tak, książę był zachwycony, wpatrywał się w swój wizerunek niczym narcyz w swoje odbicie. Do tego stopnia ukochał popiersie, że zapomniał, ile za nie zapłacił i przebaczył Berniniemu tę zniewagę, że on nie przybył do Modeny osobiście. A teraz spójrzmy się na detale popiersia, na te piękne, długie loki, które swobodnie opadają na książęce ramiona, na to charakterystyczne czoło z wysuniętą kością, na worki pod oczami, na wąs, kępkę włosów, która wyrasta z podbródka książęcego. Zobaczcie, jaki piękny i naturalny jest ten kołnierzyk wykrochmalony, koronkowy, który zagina się tam, gdzie zwykł zaginać się kołnierzyk u męskiej koszuli. No i ten fantastyczny, wspaniały kontrast między wystającą zbroją, tym elementem z żelaza, którą jesteśmy w stanie wyczuć. Wiemy, że to jest twarda struktura, i tym jedwabnym, miękkim płaszczem, który tak bogato i w taki szalony sposób okręca się wokół książęcych ramion. Tak, Bernini potrafił zamknąć czyjąś duszę w bryle kamienia. Ja jestem ciekawa Waszych opinii i komentarzy. Pozdrawiam serdecznie.